Czysto.
O, jest.
To Spider.
Ładna, ładna. Krótkolufowa.
Oczywiście, najlepsze.
Jeszcze jakiś gagatek?
Spiłowana na budynek.
Nie wiem, nie widzę. Na razie.
Centrum Badań Obronnych.
Możemy sobie elektryka na spokojnie zlutować.
Do punktu ewakuacji. Strzelać bez rozkazu.
Myślisz, że wszystkich już wybiliśmy?
Być może.
Panowie, ja mam ponad 40 koła, kurde, to może
Ja też.
Ty wariacie.
Ja mam, słuchajcie, komuś dam nalot precyzyjny.
Podnoszę się.
Ładny Plecaku.
Uważaj, jeszcze jeden. Uciekł na prosto.
Ja idę, słuchajcie, na elektryka sobie poszukać jakichś rzeczy, które zbieram.
Oj, o Jezu, Shadow.
Już ci daję, już ci daję. Chcę.
Bardzo dużo botów schodzi tu na dół.
O, gracz, gracz, gracz!
Grasz? Pierdziel.
Zdjęty, zdjęty, ale jest jeszcze jeden. Poczekaj, skewuję się tylko.
W okolicy rośnie aktywność wroga, bądźcie czujni.
Podnoś, podnoś.
No właśnie, próbuję, ale
To zostawimy.
Zbugowany jest.
Weźmy granatnik.
Czekaj, czekaj. Przez chwilę miałem, przez chwilę miałem, przez chwilę miałem.
Goście są, goście jeszcze są. Bo się świeci. Goście są na środku.
Irek, nie dam rady.
Weź mu granatnik, weź mu granatnik.
A ty weź, bo ja nie wiem, jak to z tego tam się...
Co ty, Daniel, zbierasz?
No jakieś pierdy typu cygara i tak dalej.
Dobra, słuchaj, plecaki wziąłeś im, żeby...
Nie zdążyłem. Prawa.
I na środek, chodź.
Dobra, ja się przejdę na bez.
Office zamknięty, dziwne.
Zamknęli za sobą.
Ktoś tu był, panowie?
To ja. Ja powyrzucałem.
Wiesz, bierz kamizela. Bierz kamizelę i wracamy po zaraz.
Mam.
Tak? To wezmę.
Tu się boty zagrowały.
Uważaj, bo tu gdzieś słyszałem ich na wajpie. Mogą kampić gdzieś.
Tak.
Nad nami coś się dzieje. I zobacz, czy leży.
Dobra. Podnoszę.
Leży, super.
No tu plecak. Pompa. Jakby ktoś chciał.
Ja wziąłem jedną.
Już ci oddaję to. Wiesz. Masz Argiela. A mam kamizelkę też. Proszę.
Mam tu torbę z pancerzem.
Chcesz płyty, Irek?
Idę na łupieszce.
Dobra.
Tylko nie siedźmy tam, bo tam będą boty cisły, a tu gdzieś goście są. Chyba że oni kampią gdzieś na...
Chcecie mu?
Nie mam, mam.
Pytam, czy chcecie mieć.
Aha.
Staram się ich... Plecaki znikły tutaj w ogóle jakieś. Dwa tylko zostały.
Trzecie są drzwi.
Dobra, na dole są. Teraz będą lecieli na górę.
Ruszam tutaj.
Są, ślizgają.
Chodzić?
Nie, poczekaj, może wyjdą. Słyszę, lecę po schodach. No, w środku, za mną, za mną, wszyscy za mną. Zostaw, zostaw, powrót, powrót. Chciałem tylko kuknąć.
Plecak łupiescy.
Za mną, za mną, za mną, za mną. Za mną.
Złoto.
Chodź z tym granatnikiem, tu będą.
Danielu, złote czaszki zbierasz?
Wiesz co?
Chodź, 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 strzelaj.
Jeszcze chyba tak.
Tu są, tu są, tu są, tu są.
To mam dla ciebie jedną, chodź.
Chodź, z granatnikiem.
I?
Nie jest sam, jest ich wiele.
Dobra, gdzie mamy exfil?
Naprawdę nie wiem, gdzie są.
Czekamy na ostatni.
Uwaga! Posiłki przybyły na miejsce i przeszukują Nigdy w życiu go nie Sejf jest otwarty.
Trzech było na wojpie.
Zabezpieczcie zawartość.
Jest trójka. Tak, macie.
Leci coś? Leci, leci, leci. Może być bot. Weźcie tą macie.
Jestem pod ostrzałem!
Winda? Albo na lecimy, chodź na niego.
Po prostu puśćcie mnie!
Nie wiem, czy nam się uda, ale to może być zmysł.
Ultra 1, sojusznik padł. Pod ostrzałem.
Nie chcę marnować celu.
Wracaj do akcji!
Dziękuję.
Odpal Radek. BSP.
Ktoś tu snajpi?
Wygląda to dobrze.
Aha, dobra, ale się wystraszyłem.
Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Jestem pod ostrzałem!
Wielkie dzięki.
Gdzie będzie ostatni?
Tu albo z prawej.
No, że tu mam.
Dobra, wracajmy do tej na tą zbrojownię. Ja myślę, że to była ściema.
Zagaduję, ale tu
Bardzo
nie da się.
To czekamy na tych zbirów.
Dobra, ten wyszedł stąd. Bartek, coś dla ciebie. Wy byliście na szpitalu? No to gościu jest na szpitalu, bo był komunikat.
Może to boty.
Uwaga! Obiekt zagrożony. Posiłki są już w drodze.
Wrogie siły specjalne namierzone! Nie jestem wrogiem!
Skrzynki otwierane.
To jest obydwu?
No właśnie.
Nie martw się, wyjdziesz z tego.
Zbagowały się. Ale był chyba side lab, że ktoś... To jest side lab. Gdzieś coś mi tu... Wall jest, uważaj. Mógł zginąć nawet od bota. Możemy przywołać Velikana, no. A jak tam panowie, Sashiki?
Ostatni exfil.
Okej, my też na exfil.
Jest.
Trafili mnie! Mam wroga! Mam wroga! Oznaczam wroga!
Ktoś potrzebuje pieniążki do portfela?
Poszedł granat ogłuszający!
Ja też.
To będziemy
No i medyka tam, nie?
40, około 40 tysięcy na następną rundkę.
Patrz, nie trafia we mnie.
Zabiłeś tam tego, nie?
Nie. Coś tu lata.
Uciekł, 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 kurwa.
No i piękna rundka. Spider, nagrywałeś? Bo ja oczywiście zapomniałem.
No, niestety nie.
Gdzie jest ostatnia winda? Nie ma.
Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Ja nie wiem, bo on gdzieś zjechał.
Nie pokazuj się, nie pokazuj, bo oni mnie wygrasz.
Kto prowadzi? Kto kieruje? Bartek. Nie,
Nie, Spider rządzi.
A Spider rządzi.
Ja rządzę.
Dawaj, Jeszcze
Jest? Jest szpital, szpital, szpital.
Bo chłopaki będą chcieli.
Leży, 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 leży.
Spota brakło, kurwa.
Kurde. Przy mnie, przy mnie. Ech, poleciał tam w lewo.
Mam tu amunicję! Trafili mnie!
Mamy tu skrzynię z pancerzem.
Patrz, dorwał go.
Tam się strzela!
Nie wiem. Widzę.
Zabity, spadamy.
Przyczepę wziąłem.
Spadamy, spadamy, spadamy. Tam się ładnie. Pelikan wychodzi.
Jestem pod ostrzałem! Uwaga!
Poczekaj, do windy, Irek, do windy.
Rzucam granat ogłuszający!
Nie martw się, wyjdziesz z tego.
Spacja.
Pod ostrzałem! Poszedł granat!
Znaczy, ale
No i pięknie. Ale dobrze zmykam.
Co, położyłeś go?
No, zabiłem.
Był przy mnie. I ja go w ogóle nie widziałem.
Włożyłem właśnie.
On się, tak, któryś...
Nie, Irek go najpierw położył.
No to tak, no ja koło niego leżałem, ja w ogóle go nie zauważyłem.
I on mówi, że gdzieś tam leży, a nie miałem pojęcia gdzie, nie?
Tak. Za drzwiami się schował, wiesz. I się podniósł, tak.
Sprytny, no. Jakby był, widzisz, spot, to by już nie przeżył wtedy. Trójka.